Chałupa z Potrzebowa jest obiektem szczególnym. To najstarszy zabytek w naszym muzeum z tysiąc sześćset siedemdziesiątego piątego roku. Można także założyć, że jest najstarszym datowanym drewnianym mieszkalnym budynkiem w Polsce. Większość wiejskich chałup nie posiada datowania. W naszym obiekcie rok budowy został wyryty na belce stropowej biegnącej przez środek izby. Ale nim wejdziemy do wnętrza, opowiemy o jego ciekawej konstrukcji. W części zbudowany jest z drewnianych bali, wzmocnionych przysupami. W części konstrukcji szkieletowej wypełnionej gliną. Drewniane, proste bale są charakterystyczne dla budownictwa wielkopolskiego. Przysupy spotykamy w konstrukcjach łużyckich. Szkielet wypełniony gliną lub cegłą to rozwiązanie, które przyszło na te tereny z zachodu. Dom z Potrzebowa jest typowym przykładem mieszających się wpływów terenu pogranicza. Etnograficznie klasyfikujemy obiekt jako wielkopolski. We wnętrzach zaaranżowano zakład szewski, kuchnię, wędzarnię oraz izbę mieszkalną. Na przykładzie izby chcielibyśmy pokazać, jak poszczególne elementy wystroju wpływają na oddziaływanie magiczne i ochronne domostwa. W rogu pod sufitem wisi misternie utkany słomiany abażur zwany pająkiem. Jego geneza związana jest z wieczerzą wigilijną, kiedy dawno temu w rogu stawiano snopek zboża zwany gospodarzem. Z czasem zaczęto go przystrajać, aż doszedł do formy wiszącego pająka. Z wieczerzą wigilijną wiąże się kolejny ważny element. To znak solarny, wyryty na środkowej belce. Pod nim celebrowano narodziny Chrystusa, a wcześniej, w czasach przedchrześcijańskich, narodziny Słońca, określone dziś przesileniem zimowym. W oknie stoi świeca z pszczelego wosku. Poświęcona drugiego lutego w święto Matki Boskiej Gromnicznej chroniła dom przed piorunami. W dawniejszych czasach świeca wykonywana była z suszonego ziela dziewanny. Za szklanym obrazem przedstawiającym świętą Agatę celowo wetknięta jest palma wielkanocna. Chroniła ona przed złem i chorobami. Ostatnim elementem ochronnym są wianki z rumianku, róży, mięty, rozchodnika, macierzanki, kopytnika, grzmotnika i jaśminu. Święcono je po Bożym Ciele, przypisywano im leczniczą moc i działanie ochronne. Kiedyś wierzono, że zapobiegają urokom i odpędzają czarownice.